Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Kujawsko-Pomorska Szkoła. Dzień dobry, witajcie kochani. Mam nadzieję, że przetrwaliście ten dzień z nami. Teraz na zakończenie, już tak naprawdę na deser, mamy coś dla Was specjalnego. To będzie, moi drodzy, biologia. Wszystkich piątoklasistów zapraszam przed smartfony, komputery, tablety i inne urządzenia do oglądania i słuchania, bowiem jest już z nami fantastyczna Julia Idziak. Dzień dobry.
To taka bardziej poobiednia lekcja, taki deserek poobiedni, podwieczorek można powiedzieć. Moi drodzy piątoklasiści, mam nadzieję, że zauważyliście zmianę w planie, tak, że widzimy się dzisiaj o tak popołudniowej porze, że nie jest to poranek środowy. Musimy się przyzwyczaić do tej zmiany. No jeśli Wam nie da, jeśli nie macie możliwości dzisiaj, no to wiadomo, że zawsze potem możecie obejrzeć te zajęcia. Dlatego bardzo się cieszę, że będziecie potem mieli do nich dostęp. Kochani moi, <clears throat> w zeszłym tygodniu rozpoczęliśmy rozmowę, rozpoczęliśmy przygodę z roślinami okrytonasiennymi, że są to rośliny dość powszechnie występujące na wszystkich kontynentach, występują dość we wszystkich praktycznie środowiskach. No to trzeba troszeczkę o nich więcej powiedzieć. Dzisiaj chciałabym się skupić na rozprzestrzenianiu się tych roślin. Co takiego umożliwia to rozprzestrzenianie? Na ostatnich zajęciach była tylko i wyłącznie mowa na temat budowy kwiatu i cyklu rozwojowy tej rośliny. Stąd nie udało nam się powiedzieć, utrwalić sobie wiadomości na temat kwiatu i od tego tak naprawdę zaczniemy. Dla przypomnienia, bo tych, tak jak powiedziałam, wiadomości bardzo dużo. Rośliny są te bardzo zróżnicowane i występują praktycznie w każdym zakątku na Ziemi. Tak? Jest to grupa dominująca, czyli jest ich po prostu najwięcej, najbardziej pospolita grupa roślin. Okay?
Dodatkowo, uwaga, uwaga, tak? Te rośliny wytwarzają kwiaty, kwiaty wytwarzają rośliny nagonasienne, ale, tak, są to tutaj kwiaty obopłciowe, czyli będą tutaj elementy, będą organy wytwarzające komórki rozrodcze męskie, jak i żeńskie, ok? To jest różnica w porównaniu do roślin nagonasiennych. I uwaga druga, tak? Powtórzenie wiadomości, a już dwie uwagi daję. Kochani moi, owoce, tak? Te rośliny wytwarzają owoce jako jedyne, dobrze? W szczególności moi piątoklasiści, dobrze? Proszę, żebyście pamiętali, bo niedługo przed Wami test i boję się, że możecie tutaj się pomylić. Także podkreślcie te wiadomości, tak? Kolorem, bo często jest tak, że kolory się bardzo łatwo zapamiętuje. Okay? Dla mnie to jest bardzo ważne i chyba daję Wam znać, że te wiadomości będą na teście. Trzymam za Was kciuki. Tak jak powiedziałam, zadanie utrwalające, które nam mignęło w zeszłym tygodniu, bo już nie chciałam Was obarczać, tak, nie chciałam Wam wydłużać tego czasu tej lekcji. Krótko, szybko, tak, przypomnijmy sobie budowę kwiatu, bo to mi się zaraz przyda przy budowie owocu, bo z kwiatów będą powstawać owoce. Uwaga, uwaga, budowa kwiatu, przypominam, tak? Płatki korony, działki kielicha, pręciki i słupek. Gdzie co jest? Mamy A, B, C i D. A, tak, te zielone elementy, może tak nie do końca widać na tym zdjęciu, tak, no ale te zielone elementy pod płatkami korony to są działki kielicha. Nad nimi płatki korony, czyli te piękne białe, ok, razem, czyli płatki korony i działki kielicha będą tworzyć okwiat. Do czego to służy? Żeby przywabić owady, które będą zapylać lub też, tak, trzeba o tym też pamiętać, będą służyły te elementy do ochrony organów rozrodczych, które będą wytwarzać komórki rozrodcze, czyli plemniki i komórki jajowe. Tymi elementami, które będą wytwarzać plemniki i komórki jajowe, to będzie pręcik i słupek. Pręcików tutaj mamy więcej, to będą te elementy D, tak? Natomiast B element to jest słupek, ma tutaj charakterystyczne znamię słupka, na które będzie spadało nam pyłek, w którym znajdują się plemniki i wtedy dochodzi do procesu zapylenia. Krótkie przypomnienie, tak? Tak na chybcika, raz, ciach, ciach, żebyśmy pamiętali, co było na ostatnich zajęciach i tak jak powiedziałam, przyda nam się to bardzo do budowy owocu. Zanim do budowy owocu, to jeszcze chciałam Wam pokazać, że no nie zawsze występuje tylko i wyłącznie ten jeden kwiat u rośliny, ale mogą występować kwiatostany. Co to jest? To jest skupisko rozgałęzień pędów zakończonych kwiatami.
I mamy tutaj od wyboru do koloru jest naprawdę tutaj bardzo dużo tych kwiatów, bardzo dużo roślin z tymi kwiatostanami. Chciałam tak tylko dać, tak pokazać, nie musimy tego zapamiętywać, ale żebyście wiedzieli, żebyście byli świadomi, że kwiaty mogą występować w takich zbiorowiskach zwanych kwiatostanami. Różne rodzaje, w zależności od tego, jak są one ułożone, te kwiaty, tak? W ten sposób mamy różne przykłady kwiatów. Koniczyna, wiemy, tak? Znamy, byliśmy na łące, widzieliśmy, tak samo na pewno rumianek. Jeśli chodzi o babkę, ona jest taka nieśmiała, może nie zauważyliście, ma takie małe fioletowe kwiatuszki. Idziemy dalej. Mamy tutaj przykład baldachu, mamy grona. Grono to będzie konwalia, pięknie pachnie, uwaga, tak, trujące to jest. Dobrze, nie jemy, nie pijemy wody z konwalii, bo może to naprawdę bardzo poważnie się skończyć. Dobrze, też zwierzętom nie dajemy, kotom czy psom, tak? Jest to dla nich śmiertelne. To tak na marginesie. Mamy jeszcze kolbę, mamy wiechę. Może wasi nauczyciele od was tego wymagają, dlatego podałam te przykłady. Ja nie. <laughs> Ja akurat należę do tych, co chcę, żebyście tylko byli świadomi, że coś takiego występuje i mieli pojęcie, że mamy różnego rodzaju właśnie przykłady kwiatostanów. Ja natomiast chciałabym, żebyście wiedzieli, jak zbudowany jest owoc i z czego to wychodzi. Uwaga, przypominam, cykl rozwojowy rośliny okrytonasiennej. Mamy pręcik, który będzie wytwarzał ziarna pyłku, w nich znajdują się plemniki. W różny sposób, pamiętacie to z zeszłej lekcji, mamy różne sposoby zapylenia tych roślin, tak? W różny sposób może przejść pyłek na znamię słupka. Tutaj jesteśmy. Pyłek jest na znamieniu słupka. Żeby plemnik z tego znamienia słupka dostał się do komórki jajowej, która jest w zalążku, a zalążek znajduje się w zalążni, czyli to jest ta dolna część słupka, musi zostać wytworzona taka wypustka zwana łagiewką pyłkową. I tą wypustką będzie sobie plemnik szedł do komórki jajowej i wtedy dojdzie do zapłodnienia. Dwa ważne pojęcia, tak? Ja na nie duży kładę nacisk: zapylenie i zapłodnienie. Zapylenie, przypominam, tutaj mamy osadzenie pyłku na znamieniu słupka, natomiast zapłodnienie, połączenie tych komórek rozrodczych. Dobrze? Zapłodnienie u roślin okrytonasiennych, ale również u roślin nagonasiennych jest możliwe dzięki wytworzeniu łagiewki pyłkowej.
Po to to przypominam. No, może jakieś pytanie na teście się pojawi. Co? W ramach utrwalenia, powiedziałam. Ok, budowa owocu. W momencie, kiedy doszło do zapłodnienia, to komórki zaczynają się dzielić. Dzielą się, dzielą, dzielą, aż powstaje zarodek. Zarodek powstaje w zalążku. Zalążek przekształca się, ta ściana zalążka utwardza się i tworzy się łupina nasienna. W środku pomiędzy zarodkiem a łupiną nasienną będzie wytwarzana tkanka odżywcza zwana bielmem. Bielmo będzie służyło do odżywiania zarodka, żeby zarodek miał siłę na to, żeby powstawały nowe komórki, żeby potem roślina kwitła. Ale o tym to później. W ten sposób powstało nasiono, czyli nasiono powstało z zalążka, z przekształconego zalążka. Natomiast owocnia, czyli to, co często my znamy, że jest to do schrupania, do zjedzenia, to zostało wytworzone ze ściany zalążni, dobrze? I będzie właśnie często mięciutkie, często pyszne, słodkie, no nie? Kojarzymy wiśnie, śliwkę, to niektórzy tu się już robią głodni. No nie? Czas przecież na deser, moi drodzy. Do zapisania. To są bardzo ważne dla mnie elementy i chciałabym, żebyście dzisiaj to sobie zapisali, dobrze? Czyli był na poprzednim slajdzie zapisane budowa owocu i pod spodem mamy nasiono powstaje z zalążka i macie konkretną całą budowę tego nasienia, że jest tkanka odżywcza, że jest zarodek, że jest łupina nasienna. O tym ja przed chwilą mówiłam i możecie sobie teraz to zapisać, tak? Druga nazwa na tkankę odżywczą, czyli bielmo, to jest taka trudniejsza nazwa. Jeśli pójdziecie później do szkoły ponadpodstawowej i będziecie mieli rozszerzoną tą biologię, to na pewno to słowo się pojawi i tak próbuję Wam właśnie przemycić te trudniejsze słowa biologiczne już teraz w piątej klasie. Wiem, jestem nadgorliwym nauczycielem. Moi drodzy, jeszcze owocnia. Owocnia będzie powstawać z zalążni i będzie do czego służyła? Żeby chronić nasiono, ale również przy rozsiewaniu. No bo po co roślina natrudziła się, żeby ta owocnia była soczysta, słodziutka i na dodatek kolorowa? Po to, żeby przywabić zwierzęta, żeby zwierzęta były zainteresowane, żeby zjadły ten owoc, a później parę metrów czy też kilometrów dalej przy wypróżnianiu wyszły te nasiona. I mamy sposób rozprzestrzeniania się, moi drodzy, tak? Rośliny nas wykorzystują do rozprzestrzeniania się, do tego, żeby zdominować ten świat. Takie mądre. <laughs> Moi drodzy, tych owoców mamy multum, tak? Mamy różne rodzaje. Mogą to być owoce pojedyncze, zbiorowe czy też owocostany.
W zależności od tego, ile tych zalążków było zapłodnionych, ile tych zalążni tam było, tak? Dlatego mamy różne owoce. Wy na pewno znacie i taki na takim typowym owocu, o czym ja mówię, to mówimy na owocu pojedynczym, mięsistym. I to jest właśnie przykład ta wiśnia, czy też ta śliwka, o którym ja wspomniałam. To jest taki typowy owoc, taki przykładowy na nasze zajęcia, ale również na pewno znacie te pojedyncze, suche, pękające, czy też niepękające, no to już ta owocnia nie jest taka mięciutka, nie jest taka soczysta, no twarde jak orzech do zgryzienia, tak? To już wiecie, skąd się to wzięło, no nie? Czyli mamy suche, tak? I ta owocnia już nie jest do skonsumowania. Mamy tutaj właśnie przykłady właśnie tych owoców, o których wspominałam, czyli jest ta owocnia, mamy tutaj tą pestkę, mamy to nasiono, ale również zobaczcie, mamy tutaj szereg nasion, tak? Nasiono, pamiętajcie, każde z nich powstało z zapłodnionego zalążka. I w zależności od tego, ile tych zalążków znajduje się w tym słupku, bo ja rysowałam w zeszłym tygodniu Wam tak, że w jednym słupku znajduje się jeden zalążek, ale może tych zalążków znajdować się więcej. Każdy z nich, jak zostanie zapłodniony, to z każdego z nich będzie powstawało nasiono. Dobra? Taka jest różnica między owocami i chciałam Wam zwrócić na to uwagę przy pomocy tych zdjęć. I tak jak powiedziałam, mogą być owocostany i mogą być jeszcze owoce zbiorowe. Przykład owoca zbiorowego, tak? Czyli malina, może to być również truskawka. Mamy tutaj kwiatostany, do których doszło do zapłodnienia i mamy tutaj jeszcze owocostan, to na przykład właśnie będzie ananas, gdzie tutaj nie tylko kwiatostan, ale tak naprawdę wszystkie te elementy, które dotykają dna kwiatowego, zostały zapłodnione. Okay? I mamy taką w ten sposób rozmaitość. Ja chcę, żebyście zapamiętali budowę tego owocu, ok? Jest najprostsza. Tego konkretnego pokazuję Wam palcem, czyli żebyście wiedzieli, że jest owocnia, że jest nasiono, wszystko i żebyście wiedzieli, do czego służy nasiono, do czego służy owocnia. Ja chciałam Wam pokazać jeszcze dzisiaj, jak rozprzestrzeniane są te nasiona. Rośliny się wycwaniły, wykorzystują zwierzęta, ale nie tylko, bo na przykład kokos będzie rozprzestrzeniany przy pomocy wody. Niektóre rośliny stwierdziły, że będą jak taka Zosia Samosia, więc samoczynnie będą się rozprzestrzeniać. Tutaj te rośliny wykombinowały różnego rodzaju sprężynki, dzięki czemu dochodzi do rozprzestrzeniania się szybszego, tak bardziej dynamicznego.
Mamy rozprzestrzenianie się przez wiatr. Znamy tą roślinę. Nie, to nie jest dmuchawiec, moi drodzy. Mamy tutaj mniszka, tak? Który będzie rozprzestrzeniał się, jego nasiona będą rozprzestrzeniane przez wiatr. Tutaj znamy klon, takie drzewo, tak? Będzie tworzył taką powierzchnię lotną, dzięki czemu wiatr może rozprzestrzeniać tą roślinę na dalekie obszary. No i ja wspominałam o zwierzętach przy omawianiu tej owocni, przy omawianiu tego owocu. To zwierzęta nie tylko ssaki, ale również ptaki będą umożliwiały rozprzestrzenianie poprzez jedzenie, ale zobaczcie tutaj. Nie wiem jak wy, tak, ale czasami do mnie, do moich spodni, do moich bluzek przyczepiały się takie rzepy i przez to nieświadomie rozprzestrzeniałam te rośliny, żeby, no, a później jak się przychodziło do domu, to trzeba było to oderwać, tak? Zwierzęta w ten sam sposób właśnie rozprzestrzeniają te rośliny. No dobra, napisaliście, zdążyliście. Ja wiem, może trochę nie zwróciłam Waszej uwagi na to. Sposoby rozprzestrzeniania się nasion, proszę, żebyście zapisali. Przez wodę, samoczynnie, czyli już drugi sposób. Trzeci przez wiatr i czwarty przez zwierzęta. Daliście radę? Jeżeli nie, spauzujcie, cofnijcie film i wtedy sobie zapiszcie. Ok? Kiełkowanie nasion. Sami możecie przeprowadzić takie doświadczenie. Polecam to moim piątoklasistom, tak? Może coś z tego wykiełkuje jakaś ocena, tak? Na pewno musi to być udokumentowane zdjęciami, podpisane, co każdego dnia się zadarzyło. Co jest potrzebne do kiełkowania nasion? Na pewno potrzebny jest dostęp do tlenu, na pewno jest potrzebna woda, odpowiednia temperatura, dobrze? I następuje etap kiełkowania. Zobaczcie, powstaje najpierw tutaj zarodek, taki zalążek korzenia, potem zaczynają powstawać powoli liście. To się dzieje tak w przypadku fasoli, ale nie u wszystkich roślin tak będzie, że zawsze będzie wytwarzany korzeń, a dopiero później liście. To zależy, jaka to jest roślina, ok? Wy możecie to zaobserwować, napisać mi, ile dni potrzebowaliście, tak, na zaobserwowanie korzenia, ile na powstanie liści. Uwaga, to nie są liście, tak? Z tego roślina będzie czerpać substancje odżywcze. Pamiętacie? To było to bielmo, no nie? Tutaj mamy te prawdziwe liście, które będą zastępować nasze bielmo i w nich będzie przeprowadzany proces fotosyntezy i tam będzie wytwarzany pokarm. Żeby roślina rosła, to jest chyba oczywiste, tak? Jest potrzebny następujący czynnik: temperatura, woda, światło oraz dostęp do tlenu.
Mimo to, że rośliny same wytwarzają tlen, tak, to muszą mieć do niego dostęp, tak? Nie można im wszystkiego, moi drodzy, zabierać. Kochani moi, jak się jeszcze mogą rozmnażać rośliny okrytonasienne? Rozmnażać mogą się wegetatywnie, czyli mamy to sposoby rozmnażania bezpłciowego, ok? Potrzebne są jakieś fragmenty organów, na przykład korzeń, łodyga, liść i dzięki tym elementom może dojść do rozprzestrzenienia się tych roślin. Było to jest tylko i wyłącznie powtórzenie wiadomości, tak? Było to, kiedy mówiliśmy o budowie tych organów, budowie korzenia, łodygi czy też liścia. I te zdjęcia powinny być Wam znajome, no nie? Rozłogi, tak? To będzie rozmnażanie przy pomocy łodygi, to będzie na przykład poziomka, czy też truskawka. Kłącza, czy mamy tu rysunek kłącza? Mamy. Wiecie gdzie? Gdzie ja idę? Tutaj. A co to jest? To jest imbir, moi drodzy. Bulwa, oczywistość. Oczywistość. Tego nie muszę przedstawiać, no nie? To będzie nasz ziemniak. Ziemniak będzie to łodyga zwana bulwą. Będzie tutaj magazynowana substancja odżywcza, ale również będzie to służyło do rozmnażania wegetatywnego. No i cebula również będzie służyć do rozmnażania bezpłciowego, czyli nie wymagającego wytwarzania komórek rozrodczych. Podsumujmy sobie. Dużo tego było dzisiaj? Chyba nie. Chyba nie. Pan mówi, że tak. <laughs> Ale nie, wy jesteście wprawieni po prostu i wy wiecie, że niektóre rzeczy są łatwe i tutaj nie było jakichś problemów z zapamiętaniem. Co było dzisiaj ważne, na co chcę zwrócić waszą uwagę, tak? Po pierwsze, z czego zbudowany jest owoc. Że jest owocnia i jest nasiono, tak? Po drugie, chcę, żebyście wiedzieli, do czego służy nasiono i do czego służy owocnia. Z jakich elementów się składa każdy z nich, bo to jest ważne, ok? Że w nasieniu znajduje się zarodek, tak? Czyli to jest ta zapłodniona komórka jajowa i wytworzone tam parę komóreczek. Te parę komórek będzie odżywiane przy pomocy bielma, czyli tej tkanki odżywczej i to będzie wszystko chronione przez łupinę nasienną. Owocnia może być sucha, może być mięsista. Jeżeli jest mięsista, to na pewno ten owoc będzie rozprzestrzeniany przy pomocy zwierząt. Dlatego jest mięsisty, tak? Żeby te zwierzęta przybliżyć, zainteresować. Okay? Ale nie wszystkie rośliny będą rozprzestrzeniane przez zwierzęta. Mogą być również rozsiewane samoczynnie, mogą używać wody, czy też mogą używać wiatru. Kochani moi, to było utrwalenie wiadomości, tak? Podsumowanie. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, jeżeli czegoś nie zapamiętaliście, było za szybko, tak? To macie możliwość wejścia na stronę e-podręczniki, macie przecież swoje podręczniki, tak?
No i zachęcam Was do obejrzenia zajęć w przyszłym tygodniu. Będziemy mieli ostatnie zajęcia na temat roślin okrytonasiennych. Dziękuję Wam za uwagę.
Bardzo dobrze, że te procesy zachodzą, bo dzięki temu powstają te owoce, które ja lubię, czyli na przykład banany, jabłka. O, i to są moje najbardziej ulubione.
Oczywiście.
A te wszystkie procesy oczywiście tłumaczyła Wam pani Julia Idziak. Dziękujemy pani Julio. To naprawdę było fajne pół godzinki.
Cieszę się bardzo.